Wolno wiedzieć, co pani robi?
Mierzę temperaturę powietrza. Im powietrze rzadsze, tym to cieplejsze. Im cieplejsze, tym piórko szybciej opada. H równa się G T kwadrat przez dwa razy współczynnik oporu ośrodka. Tam, gdzie powietrze najcieplejsze, tam piórko najszybciej opada.
Termometr nie działa?
Działa. No i nie wiadomo, co wskazuje. <laughs> Zapomnieli wlać.
Zapewne tak.
A pan właściwie co tu robi?
A ja z ogłoszenia. Podobno pani się chciała ze mną zapoznać.
Ja z panem? Ja pana nie znam.
A no właśnie. Samodzielna urodzona przed wojną hobbystka pozna odpowiedniego pana, pośrednicy wykluczeni.
Ach tak, rzeczywiście!
Aha.
Proszę bardzo, pan siada, pan się rozgości. A, nie, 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 chwileczkę, nie, o, tutaj będzie najcieplej, tak, o, tak.
To piórkiem pani przymierzy.
No i co?
Właśnie.
Y, może by pan to nieco przekąsił?
O, jeżeli pani taka miła.
No oczywiście, gość.
Nie straszno tak? Samej na parterze?
A to trzecie piętro. Budynek osiada.
To, to szybko osiada.
No takie jego podłoże. W przyszłym roku będą go odkopywać, czekają aż bardziej osiądzie.
Cie...
Był typowany na mistera.
Znaczy, ciekawe, jak go wyciągną.
A jeszcze nie wiedzą, ale myślą, że się dowiedzą.
A może pani też?
Nie odmówię. Dziękuję. Uuu, margaryna.
Nie masło.
Masło jak margaryna. A co to takie słone?
Cukier. Cukier jak sól. Na oko tak samo wygląda, a tańszy. A okien to tu w ogóle nie ma?
Eksperyment budowlany też tańszy. A poza tym zmian ciśnienia się tak nie odczuwa, jak nie ma okien.
A.
To nie wiadomo jaka pogoda.
Aha. Przepraszam, a, a pani hobby jakie jest?
Moje hobby to mieszkanie.
A, to hobby się ostatnio bardzo przyjęło.
No co zrobić? Mieszkania ostatnio nie nadają się do mieszkania, za to świetnie nadają się na hobby. No w zależności od tego, co z takiego mieszkania wychodzi, takie się ma hobby.
A mój, mój krewny na Mokotowie to ma mieszkanie hobby, pancernik Queen Elizabeth.
Bliski?
Znaczy Mokotów bliski, a krewny daleki. Ojciec żony.
No to bliski.
Niedaleki. Żona kolegi.
Własnej nie mam, tak się jakoś złożyło, więc tak, tak dorywczo, raz tu, raz tam. <laughs> Kobiety nawet se chwalą, dobry kochanek, jestem na nowoczesne budownictwo, jak mąż za wcześnie wraca, to się właściwie cały jeszcze w typowej szafie, a jak już coś, to pod dywan włażę i wypłuczoną klepkę udaje.
Wypaczoną.
Wypłuczoną, no chyba lepiej wiem, co udaje, nie?
A u mojej ciotki przed wojną, jak jej mąż pułkownik wracał do domu frontowymi drzwiami, to, to taki jeden porucznik wychodził kuchennymi. Jeszcze pasa zdążył sobie dopiąć, za czym tamten przed przedpokój przemaszerował.
A, a za, za okupacji jak było? Brunner wchodził jednymi drzwiami, drugim sobie Klos wychodził i z podwórka jeszcze zawsze zdążył powiedzieć: nie ze mną takie numery, Brunner! A, tak było.
To całe szczęście i łaska boska, że te brunery napadły na nas przed wojną. No w dzisiejszych warunkach mieszkaniowych konspiracja byłaby nie do pomyślenia. <laughs> Przepraszam, a jakie jest pana hobby?
Hobby tak jak wszyscy, proszę, raz dziennie coś na gorąco i żeby do pierwszego starczyło.